Tak. Jeśli Lastra nie wycofa skargi, będzie proces. To straszne. Ten człowiek, ten człowiek ma tyle znajomości, mogą mu uwierzyć. Ludzie pomyślą, że jestem złodziejką. Wszadzą mnie do więzienia. Nie, aż tak się nie martw. Jak mam się nie martwić? Wie pan, co znaczy być w więzieniu? Zamknięta przez tyle czasu? Wiem. Spędziłem w więzieniu 13 długich lat. Pan? Tak, ja. I co więcej, byłem niewinny. Chcesz, żebym Ci to opowiedział? Chcesz wiedzieć, przez kogo mnie skazano? Hmm? I dlaczego? Con le cose, il ricordo di un istante, uno sguardo di bambina, il ritratto di un momento già vissuto. Grecia Colmenares di Jorge Martinez. mare di speranze, sentimenti e delusioni. Tutto Filmie e mente, Maria, odcinec 20. Inutilmente. Un'avventura, così la mia vita, tutto e niente, evanescente. Scenarios. Che nuovo giorno poi cancellerà. Cosa sta a le cose, il ricordo di un istante, uno sguardo di bambina, incoscienza di un momento e sei donna, innamorarsi e scoprire nei tuoi occhi, orizzonti di silenzi, di dolcissime emozioni. Tutto è niente. Seria. Prze coś? Tak. Jeśli Lastra nie wycofa skargi, będzie proces. straszne ten człowiek ten człowiek ma tyle znajomości mogą mu uwierzyć ludzie pomyślą że jestem złodziejką Sarzą mnie do więzienia nie aż tak się nie martw jak mam się nie martwić wie pan co znaczy być w więzieniu zamknięta przez tyle czasu Wiem. Spędziłem w więzieniu 13 długich lat. Pan? Tak, ja. I co więcej, byłem niewinny. Chcesz, żebym ci to opowiedział? Chcę wiedzieć, przez kogo mnie skazano i dlaczego. momento già vissuto inessia colmenares di in Jorge Martinez in un mare di speranze sentimenti e delusioni filmie e Maria Occine che vuoi essere un'avventura così la mia vita

Cose, il ricordo di un istante, uno sguardo di bambina, incosciente di un momento, e sei donna. Innamorarsi e scoprire nei tuoi occhi orizzonti di silenzi, di dolcissime emozioni. Tutto è niente.

Nigdy bym się nie ośmielił. Wiem. Dziękuję. Nie zaprzeczy pan, że kawka zawsze dobrze robi. Maria ma dzisiaj wolny dzień? Tak. Jak tylko otworzyłam drzwi, zapytał pan... A co z Marią? Zawsze ona otwiera mi drzwi. Pomyślałem, że jest chora. No, nie, już wszystko dobrze. Jest młoda, silna hmm. i sympatyczna. Panie doktorze, czyżby to, co myślę, to była prawda? A co pani myśli? Nic, nic. Nie będziesz mi mówiła, jak mam traktować tę dziewczynę. Nie tutaj. Jeśli chcesz porozmawiać, chodźmy do kuchni. Ej, ej, ej. Maria, Maria. Był pan w więzieniu? Tak. Teraz będziesz mną pogardzać, co? Nie, proszę tak nie mówić. Zauważyłem, jakby, obawę, nieufność, kiedy ci to powiedziałem. Jeśli tak, to proszę mi wybaczyć. Zachowałam się na wsi, w atmosferze przesądów. I trudno się od tego uwolnić. Rozumiem. Trudno mieć zaufanie do byłego więźnia, do jego przyjaźni, opieki, uczuć. Wierz mi, bardzo się do ciebie przywiązałem. Wiem. Czuję to. Ale tak mnie przeraża myśl o więzieniu. A gdyby to się stało, jeśli Lastra by się uparł i wysłał mnie do więzienia, chyba bym umarła. Lastra nie skrzywdzić cię, Nie pozwolę na to. Ten głos. Nigdy nie mogłem zapomnieć tego głosu. Głosu Felipe Aroczy. To jest dżungla, drogi Oscarze. Trzeba umieć się w niej poruszać. Jeśli kogoś trzeba zdeptać, to się depcze. Ten wniosek już złożony, doktorze. Wierzę, że wszystko skończy się dobrze. Miejmy nadzieję. Nie lubię przegrywać. Wiem. Myślę, że ten proces przyniesie nam duże pieniądze, a to najlepszy bodziec do dobrej pracy. Potrafię być wdzięczny i muszę przyznać, że zrobiłem dobry nabytek przyjmując Cię do siebie. Dzięki Twojemu talentowi Aroczowie wzbogacili się w tym roku. Aroczowie są bogaci od lat. Możliwe, ale nie zafeszmy. I chcę powiedzieć, że wszystko zmierza ku lepszemu. I kancelaria adwokacka, i konarocza, którą kieruje Juan Carlos, chce stworzyć potężne imperium ekonomiczne. Rozumiem. Ambicja to wszystko, przyjacielu. A pieniądz to potęga. Felipe Arocha budzi we mnie wspomnienia, które pogrzebałem. To głos domagający się sprawiedliwości jest Pan dobry. Proszę tak nie mówić. Chcę sprawiedliwości. W moim sercu jest żal i gorycz. Tak, przez te wszystkie lata nie udało mi się zapomnieć. A więc to Aroczowie są winni, że Pan był w więzieniu? Tak. Ukradli mi 13 lat życia. Tysiąc razy umierałem z bólu i rozpaczy. Niech się pan nie dręczy. Ale to nie było najgorsze, co mi zrobili. Jak to? Już prawie skończyłem to sprawozdanie. Dobrze, chciałem Cię o coś prosić. Słucham. Chodzi o agencję detektywistyczną, którą już wynajmowaliśmy. A prywatną? Tak. Niech się skontaktuje ze mną jeden z agentów. W związku z tą sprawą? Nie. Chodzi o coś innego. Chcę sprawdzić, czy pewna osoba Żyje um, czy umarła? Co jeszcze zrobili? Po co o tym mówić? Niech pan powie, będzie panu lżej. Przeciwnie, ciężej. Są naprawdę tacy źli? Tak, Mario. Mają wygórowane ambicje. Nie zważają na nikogo, są zdolni do wszystkiego, żeby osiągnąć to, czego chcą. A roczowi nikogo nie kochają. Oprócz Juana Carlosa. Pana Juana Carlosa. Co ja tu robię? Co robię? Jak to dobrze? Przynajmniej wpadłeś do mnie. O czym myślisz? O niczym. Człowiek, który myśli o niczym, nie ma takiej miny. Jakiej? Jeśli cię pytam o czym myślisz, o której kobiecie, to zaraz się obrażasz. Od pewnego czasu obrażasz się o wszystko. Myślę o interesach. Ojciec powierzył mi kierownictwo konaroczy. Zależy mi, żeby wszystko grało. Powinien pan trochę odpocząć. Przygotować panu kanapkę? Za bardzo mnie pani rozpieszcza. Nie, nic nie chcę, dziękuję. Może pani wie, o której wróci Maria? A uwierzy mi pan? Słucham? Nie wiem. Przyniosę panu coś. Nie, dziękuję. Niech pan będzie spokojny, kiedy Maria wróci, powiem panu. Przepraszam. Co się stało, że tak gwałtownie wpadasz do biblioteki? Jestem młoda, gwałtowna. Ty czujesz się staro? Nie, wcale. A mnie uważasz za dziewczynkę? Jesteś dziewczynką. Wiem, przeszkadza ci to, że jestem córką szefa. Jest pan blady. Si Źle się pan czuje? No, no, nie, Mario, nie. że żeby czerpieć się to myślenie o interesach? Wcale. jestem silny. Wiem to doskonale. Lubię być w Twoich ramionach. Są silne, jak kleszcze. Wezwę lekarza. Nie, to tylko spadek ciśnienia. Już mi przeszło. Pan się denerwuje, kiedy mówi o... Lepiej nie mówmy o niej więcej. Nie zgadzam się, że wszyscy Aroczowie są źli. Nie mogę uwierzyć, że to prawda. Nie mówmy już o tym. Może coś zjemy? Nie mogę, muszę już iść. Przykro mi, że zostawiam pana samego. Trzynaście lat byłem sam. Niech pan o tym nie myśli. To panu szkodzi. Gadamy już trzy godziny. Jak ten czas leci? I nie nudzimy się. Szczerze mówiąc, nie otworzyłem ust. Wiem, taka ze mnie gaduła. Nie powiedziałem tego. To prawda, kobiety umieją wmawiać nam to, czego nie powiedzieliśmy. Mówiliśmy z Marią. Rozmawiałeś z Marią? Tak. Jest bardzo sympatyczna i bardzo dobra. Masz rację. Dobrego człowieka poznać po oczach, tak? Spójrz na moje. Wiesz, że. Maria, Maria może Cię potrzebować? Mnie? Si? Tak. E, per, Dlaczego? No, no. Nie, nie, tylko tak sobie mężę. pomyślałam ma, ma, ma jakieś Maria, kłopoty? No, no, nie, no, o ile no, wiem, no, to no, nie Jenny, Jenny czekają Cię no, egzaminy no, Przyszło no, gestapo no, Musisz no, się no, uczyć no, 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 Cudownie no, uczę się z Oskarem Nie pamiętam już jak byłem studentem Widzisz, masz się za starego Nie chcę mieć kłopotów z panią Amelią To ja będę miała kłopoty, jeśli mnie obleją Długo pan tu jeszcze będzie? Nie, przejrzę tylko ostatnie dokumenty i pójdę. Jaka szkoda? Już idzie. Widzisz, że doktor Oskar jest bardzo zajęty. Idziemy? Proszę jej wybaczyć. To dziecko. Czy wróciła już Maria? Właśnie. Powinna już być. Chodźmy do ciebie. Dobrze. Co pani robi w moim pokoju? Panienka skończyła spacer? Pytam, co pani robi w moim pokoju? Chciałam sprawdzić, czy wróciłaś. Dlaczego mnie pani spieguje? Dlaczego pilnuję? Spuść z tonu. Skąd wracasz? Czy to parasol. To męski parasol. Tak. I co z tego? Byłaś u mężczyzny. Jesteś taka jak inne. Tak, byłam u mężczyzny. I co? Jest pani zazdrosna? Uważaj, co mówisz. Za wiele sobie pani pozwala. Jestem grzeczna, ale nie głupia. I nie zniosę dłużej pani chamstwa. Dzisiaj mam wolny dzień. I nie pozwalam, żeby pani tu wchodziła jak do siebie. Proszę uprzejmie stąd wyjść. Stawiasz się? Niech pani stąd wyjdzie. Wynocha. Jak śmiesz? Niech pani wyjdzie. Wyjść. Bezcelna. Pożałujesz tego. Idę powiedzieć pani Ameli, żeby cię wyrzuciła z tego domu. Co ci jest? Co się stało? Co ci jest? Powiedz. Pokłóciłam się z ketą. Dobrze zrobiłaś. Nie, bardzo źle. Teraz mnie zwolnią. Jeszcze zobaczymy. Tak powiedziała. Powie pani i zwolnią mnie. Jeśli cię zwolnią, to znajdziesz lepszą pracę. Nie płacz.